Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj robimy chłodnik litewski, czyli chłodnik z botwinką i chrupiącymi warzywami lub chrupiącym warzywem. Banalnie prosty i szybki do przygotowania, niezwykle smaczny i super na takie cieplejsze czy upalne dni, bo świetnie syci, a jednocześnie też schładza i dobrze odżywia. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Ja wiem, że przepisów na chłodniki litewskie jest mnóstwo. Dzisiaj jedna z moich propozycji, więc zainteresowanych serdecznie zapraszam. Przepis pisany i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam. Zaczynam oczywiście od botwinki. Mam tutaj jeden pęczek botwinki z takimi większymi buraczkami. Ona jest dokładnie umyta i z grubsza osuszona. Odcinam teraz liście i buraczki. I najpierw pokroję liście, odkrawając tę część z liśćmi od samych łodyżek i łodyżki kroję w taką, powiedzmy, kosteczkę, tak z grubsza siekam, w takie kawałki, jakie chcę mieć w chłodniku. Dobrze, odsuwam na boki, osobno pokroję liście, też je tak po prostu z grubsza siekam na takie kawałki, jakie chcę mieć w chłodniku. One będą dodawane do gotowania osobno, bo gotują się szybciutko, więc po prostu oddzielam je od łodyżek, które będą z kolei gotowane z buraczkami. Dobra, łodygi gotowe, teraz buraczki. Obieram je. Ja widzicie, że pracuję w rękawiczkach, ale jeśli nie macie rękawiczek lub nie chcecie z nich skorzystać, to spokojnie można po prostu czystymi dłońmi, a następnie te dłonie umyć i przebarwienia skropić świeżo wyciśniętym sokiem z cytryny. Powinno to łatwo zejść ze skóry. Dobrze, buraczki obrane, kroję je teraz w kostkę, generalnie w takie kawałki, jakie chcę mieć w chłodniku. Ja taką kostkę zbliżoną do tej łodyżki pokrojonej i buraczki dokładam do łodyżek, a liście trzymam osobno. Dobrze, teraz gotuję bazę zupy. To może być albo woda, albo rosół, bulion, czy na przykład wywar warzywny. I będę potrzebowała pół litra tego płynu i dzisiaj biorę wodę plus 2 łyżki domowej wegety, uzyskując po prostu taki wywar warzywny. Jak zrobić taką domową wegetę ze słoika pokazywałam w osobnym przepisie, oczywiście podlinkuję ją gdzieś tu obok i w opisie pod filmem dla zainteresowanych. Teraz po prostu to mieszam i mam taką bazę wywaru warzywnego. Dokładam tutaj od razu buraczki i te grubsze łodyżki i zagotowuję. Na ostrym ogniu, tak żeby to się szybko zagotowało. Nie doprawiam tego, ta moja wegeta miała w sobie sól, no i mnóstwo smaku z warzyw, więc to w zupełności na tym etapie wystarczy. I od momentu, kiedy się płyn zagotuje, gotuję buraczki i łodyżki przez 10 minut pod przykryciem. Dobrze? Po 10 minutach dokładam liście. Mieszam. Zobaczcie, to się robi takie gęste. Tej wody ma być niewiele, bo za chwileczkę będę to rozcieńczała maślanką, kefirem lub jogurtem, więc absolutnie nie dolewam tutaj wody. I mieszam i razem z liśćmi gotuję kolejne 5 minut, zatem łącznie 15 minut gotowania. Dobrze, po tym czasie zawartość garnka wygląda tak. Zdejmuję pokrywkę i studzę to. Jeśli chcę przyspieszyć proces studzenia, to po prostu wstawiam garnek do zlewu lub do większego naczynia z zimną wodą, dzięki temu przestygnie to szybko. I tu już ostudzone, spokojnie mogę dotknąć garnek ręką, pachnie całkiem przyjemnie.
No i teraz dodaję tutaj tak mniej więcej 800 ml maślanki, kefiru, zsiadłego mleka lub gęstego jogurtu naturalnego. I teraz trzeba tutaj dość poważnie podejść do tego wyboru, dlatego że każdy z tych wymienionych napojów mlecznych ma swój smak. Na przykład kefir może być bardzo kwaśny i on może zdominować smak tego chłodnika, więc jeśli macie zbyt kwaśny kefir, to można go rozcieńczyć połową maślanki lub gęstego jogurtu naturalnego, który z reguły jest słodszy w smaku. Ja daję dzisiaj 750 ml maślanki, mieszam. I teraz dodatki, siekany szczypior i koperek. Ja zazwyczaj daję mieszankę po dwie łyżki siekanego szczypiorku i dwie łyżki siekanego kopru, ale dzisiaj nie mam koperku, więc po prostu biorę tylko sam szczypiorek i kroję go nożyczkami prosto do chłodnika. I teraz jakieś chrupiące, świeże warzywa sezonowe. Najpopularniejszy jest świeży ogórek lub rzodkiewka. Ścieram na tarce o grubych oczkach, rozdrabniając je po prostu i dodaję do chłodnika. Mieszam, oceniam konsystencję, to powinno być takie gęste. Jeśli jest za mało tych warzyw, no to jeszcze tutaj ścieram troszeczkę i dodaję. I na koniec doprawiam do smaku. U nas obowiązkowo czosnek, więc taki malutki ząbek czosnku drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę. Ja przeciskam przez praskę i doprawiam do smaku czarnym, świeżo mielonym pieprzem, solą oraz świeżo wyciśniętym sokiem z cytryny lub octem. U mnie sok z cytryny. Mieszam, sprawdzam smak. Ja doprawię jeszcze odrobinką soli. No, teraz już jest dobrze. Przykrywam i wstawiam do lodówki do schłodzenia. Spokojnie można taki chłodnik przygotować wieczorem, w dniu poprzedzającym podanie. Przez noc się pięknie schłodzi w lodówce, też przegryzie smakami i następnego dnia będzie po prostu znakomity. Jeśli się spieszymy, to 2-3 godzinki w lodówce i powinno być dobrze. Można też przygotować taki chłodnik rano po to, żeby podać go na obiad lub na kolację. No i tu już schłodzony, można porcjować i podawać. Jeśli chodzi o dodatki do takiego chłodnika, to najczęstszymi, takimi najbardziej klasycznymi dodatkami to są po prostu młode ziemniaczki z masłem podane obok lub wkrojone po ostudzeniu do chłodnika, albo jajka gotowane tak na pół twardo lub na miękko i po obraniu przekrojone na połówki lub na ćwiartki i dodane do chłodnika. U mnie dzisiaj wersja z jajkiem. Prezentuje się to tak, ja to posypuję jeszcze siekanym szczypiorkiem, świeżo mielonym pieprzem i można podawać. Jeśli chodzi o wersję z młodymi ziemniaczkami, to po prostu gotuję je osobno i takie gorące przekładam na talerz, podaję z prawdziwym masłem i przypruszone siekanym koperkiem lub szczypiorkiem i ziemniaczki są ciepłe, a chłodnik obok oczywiście zimny. No i w ten sposób można to jeść pyszny, pożywny obiad gotowy. U mnie dzisiaj wersja z jajkiem, więc prezentuje się to tak. No i mam nadzieję, że przepis Wam się przydał i że zechcecie go wykorzystać. Gorąco zachęcam, bo naprawdę jest to przepyszna zupa, szczególnie na ciepłe czy upalne dni i jak sami widzieliście, banalnie prosta do zrobienia. Jeśli zechcecie ją odtworzyć i zaprosić na Wasze talerze, to wszystko precyzyjnie rozpisane, krok po kroku znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie.tv. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem, więc wystarczy tylko kliknąć. Serdecznie zapraszam.
A teraz dziękuję za uwagę, za dooglądanie do końca. No i przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko dzięki temu pozostaniemy w kontakcie i nie przegapisz kolejnych przepisów, odcinków i inspiracji. Przepysznych chłodników Wam życzę, udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!